O, na święta, no to przede wszystkim, żeby w te święta jakby skupić się też na tym, co jest treścią świąt. Bardzo serdecznie polecam z tej książki właśnie tekst Miłość na sam koniec. W takim trudnym czasie, w którym jesteśmy, to będą też trudne święta. Sądzę, że te myśli poświęcone cierpieniu, ale też temu, że miłość wznosi się ponad cierpienie. Chodzi o to, żeby czynić ten świat lepszym. To są takie myśli idealnie trafiające na tegoroczny stół wigilijny. Potrzebujemy bardzo odważnych ludzi dzisiaj, odważnego dobra. Jest bardzo dużo, jest takie sformułowanie Tischnera, białych plam dobra. Znaczy takich miejsc, gdzie dobro powinno się pojawić, a nie ma tam kto pójść. I mi się wydaje, że to jest dobrze, jeśli ludzie w nowy rok robią sobie takie postanowienia, nie dotyczące osobistego rozwoju, właśnie nie takie coachowe, tylko że może ja bym jednak gdzieś poszedł czy poszła i może ja tam nie jestem potrzebna. Jacyś ludzie coś robią, jakąś zupę gotują, jakieś przygotowują paczki, takie czy inne i może ja bym się tam przydała, ja bym się tam przydał. To, to by było coś, co by było taką konkretną odpowiedzią.
Przede wszystkim życzyłby nam bliskości. Też właśnie w tym czasie, który jest trudny, w który gdzieś tam jest jakaś taka niepewność, którą mamy w głowach. I żeby te święta przeżyć właśnie w bliskości z tą naszą rodziną, z tymi, których często gdzieś nie zauważamy, dla których nie mamy tak wiele czasu, bo przygniata nas praca, przygniatają jakieś obowiązki. Podkreślał wielokrotnie, że czas dla dzieci, czas dla rodziców, czas dla dziadków to jest czas, który im poświęcony, on zaowocuje. I myślę, że takiej bliskości właśnie by nam życzył na te święta, żebyśmy po prostu mogli z niej skorzystać.